Witam tu Aristejo na wyspie Elfów. Powalczmy z miśkami. O, wilki uciekły. Skrzyneczka. Hmm. Nie, nie widzę tutaj dobrej opcji, żeby się dostać. Zrobimy to inaczej. Po prostu stracimy to. Teraz chodzi o to tylko, żeby szybko awansować i żeby oczyścić wyspy elfów z wrogich armii. Niech będzie, że tak. Mhm. Jednostki strzeleckie, jeśli chodzi o cierń. Ogień tu by dużo mógł zdziałać, ale to nie teraz. Pomyślmy, co ja jeszcze mogę tu zrobić? Gdyby się dało dzieciom wojny. Hmm. Pomyślmy. Tu nic nie robię. Tutaj. Tak. Tak. Wiemy. Mhm. Może krok do przodu. I będziemy strzelać. No, całkiem sporo obrażenia zostały zadane tutaj. Nie narzekam. I może ruszycie do przodu, a nuż się uda przebić. Tylko podejrzewam, że to zaatakuje, ale czy to zada spore obrażenia? Wątpię. Nie wydaje przynajmniej mi się tak, żeby to było możliwe. Tutaj. A dajmy, że tu. Hmm, tak. Ale możecie zająć pozycję. Dobrze. Tylko teraz bym musiał to ubić. Zestrzelić. Dobrze. Bardzo dziękuję, moje ulubione miśki. Tylko teraz z tymi trzeba coś zrobić. Pięciu. To nie jest jeszcze problem. Dwóch. To jeszcze nie jest problem. Hmm, zajmiecie tutaj pozycję. Czekacie. Tutaj.
Czy tu? Hmm, co tu wybrać? Najlepsze byłoby dzieciom. Ona jest yy, jednostką atakującą ogniem i właśnie mogłaby doskonale się tutaj spisać. Czyli obrona i biegniemy. Kasa. Czy krok do przodu i rzucamy, co? Albo dwa kroki do przodu. To by miało sens. Ukryjemy się za pułapką. Właśnie, właśnie. Ogień, ogień. Raz. I jeszcze raz. A szał rośnie. Mm, tak, tak. I miśki. Żegnamy. Eee, to mi się wydaje być całkiem dobrą opcją. Tylko nie chciałbym, żeby za szybko padły, ale jest ich tyle, że szybko nie padną. Hmm. Krok do przodu. Teraz wydaje mi się, że chyba jednak wilkom muszę przyłożyć. Mhm. Nie, nie. Tu musimy zebrać moje formacje na wszelki wypadek, gdyby trzeba było wskrzeszać. Tak. Czekamy. Tu zajmiecie pozycję. A, nie możecie przekazać. No nic, czekamy. Ciekawe, w kogo będą strzelać. Tylko nie w tych, proszę. Może być. Akceptuję, lajkuję to. Aha, jest za duże ryzyko. No to nie zrobimy tego. Trzech. Tu straciłem pięciu. To zróbmy tak. Oni powinni się sami wskrzesić. Tu i rzucać. Zobaczmy. Tylko żeby nie zginęli. <laughs> Czekamy. Chociaż czy ja wiem, czy ja chcę czekać? Chcę czekać, dobra. Tutaj. Hmm. Myślę, że to się wszystko da tutaj zdziałać. Czekamy. E, tutaj. Sami się wskrzeszacie. Teraz muszę za pomocą magii zabić to paskudztwo. No i jeszcze dobijemy w ten sam sposób.
Szału mam sporo. To dobrze. Pięknie. Udało się bez strat własnych. I to się liczy. Zyskaliśmy runkę. Czy tu jeszcze coś jest zakopane? Hmm. Czy w ogóle tu można spotkać jakiegoś wroga? To jest jeszcze takie pytanie. Mi się wydaje, że jak... A, smoki. Smoki. Już sobie coś przypominam. Trochę silniejsi. Hmm. Dziękuję wszystkim za oglądanie odcinka. W kolejnym zmierzymy się ze smokami.